Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Jak słuchasz słów dzisiejszej Ewangelii i bierzesz na poważnie e, słowa Jezusa, to znaczy, że jesteś człowiekiem wierzącym, to znaczy, że chcesz osiągnąć niebo, e, zbawienie, Królestwo Niebieskie, o którym mowa w dzisiejszej Ewangelii. A Pan Jezus mówi dziś, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, to nawet nie macie co marzyć o tym Królestwie Niebieskim, o tym zbawieniu. A jaka była sprawiedliwość faryzeuszy? Wypełniali oni przepisy prawa tylko zewnętrznie, natomiast nie mieli jakiegoś wewnętrznego nastawienia. Kierowali się tylko, tylko suchą literą, bez serca, bez zaangażowania, bez umysłu czy woli. Przykazanie, o którym mówi dziś Jezus, on go nie tyle zaostrza, mówiąc o tej wysokiej radzie, czy, czy nawet o karze pie, piekła ognistego, ponieważ ktoś powiedział do kogoś bezbożniku, ale on chce przez to dookreślenie tego przykazania zmusić ich do tego, żeby oni zaangażowali w swoje życie wiary właśnie swoje serce, żeby z tym zaczęli żyć, a nie tylko wypełniać tak zewnętrznie to, co mieli przepisane. Nam też przecież zdarza się i warto w Wielkim Poście sobie uświadomić, że my też często do swoich praktyk duchowych podchodzimy tak czysto zewnętrznie, z różnych powodów, bynajmniej niezwiązanych z żywą wiarą, bo to są tacy, którzy Wypełniają przykazania, bo boją się Boga, boją się grzechu, boją się tego, że Pan Bóg się na nich obrazi. Wiele są, wiele jest różnych powodów. Dziś warto, żeby się każdy z nas nad tym zastanowił i konsekwentnie dążył do tego, żeby jednak Pana Boga uczynić właśnie swoim przyjacielem, z kimś, z kim szczerze rozmawiam. Dlatego hasło, które wybrałem na dzień dzisiejszy, to jest takie: konsekwencja to klucz do sukcesu. Musimy być konsekwentni w tym, żeby Pana Boga na co dzień traktować jako przyjaciela. I dzisiaj zadaniem będzie właśnie to, abyśmy na adoracji Najświętszego Sakramentu właśnie pogadali z Panem Bogiem jak z przyjacielem.
Wzruszył się suchy piach, gdyby mógł, zalałby się łzami. Serce placu wbito studnie z granitowymi murami. Taka piękna, ale nie ma w sobie wody. Pusta studnia, monument zbudowany.